Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć.
Jest ósmy listopad. My znajdujemy się nad rzeką Wisła w miejscowości Kiezmark. Zaczęliśmy łowić od mostu. Przemieszczamy się w kierunku, w kierunku morza, w kierunku ujścia. No jest godzina dziesiąta trzydzieści, dziewiąta trzydzieści, przepraszam. Właściwie to jak póki co bez efektów.
Jesteśmy od, od samego świtu. Byliśmy już tutaj piąta czterdzieści na miejscu.
Nawet przed świtem, nie?
Nawet ta, ta.
Byliśmy, no, chwilkę.
Musieliśmy poczekać chwilę, aż, aż się rozjaśni, bo nie... Jesteśmy po raz pierwszy tutaj w tym miejscu, dlatego nie znamy miejscówek. E, nie wiedzieliśmy, co nas czeka po drodze, woleliśmy poczekać na, na świt, żeby trochę było jasno. I co? I jakie efekty? No do tej pory kilka główek obłowionych na no, właściwie wszystko. No ja dzisiaj e, e, na koguty trochę łowię. I, i, i gumy, i cięższe, i, i lżejsze. No na razie jeden kontakt tylko z rybą. E, na dziewięćdziesiąt procent był to sandacz, ponieważ to z opadu na główkę, ale niestety nie zacięty w czas, czyli ryby nie ma.
Kilka przynęt zerwanych, ja już chyba zerwałem sześć czy siedem przynęt. To jest dwie, tak?
Ja dwie, no całe szczęście jest, Mateusz był zaopatrzony w przypony wolframowe, bo niestety ja, ja myśląc, że dwa mi wystarczą, <laughs> przeliczyłem się, niestety dwa nie wystarczyły, dwa w przeciągu pół godziny pierwsze poszły.
Dwie, no.
No ale co, ale, ale łowimy dalej.
Kombinujemy. Mamy jeszcze chwilę wolnego czasu, także miejmy nadzieję, że coś dzisiaj wpadnie. Jak
Że coś ta królowa polskich rzek w końcu obdarzy nas na, na chyba już raczej zakończenie sezonu.
obdarzy nas solidnym kawałkiem mięsa, że nas obdarzy. <laughs> No cóż, można powiedzieć jeszcze ciekawego. Nic właściwie. Łowimy.
Łowimy.
Bądźcie z nami i trzymajcie kciuki, żebyśmy coś dzisiaj zahaczyli.
No niestety, Wisła zaczęła zbierać swoje żniwa. Ja właśnie straciłem drugą przynętę. Marcin już jedną też stracił. Jak tak dalej pójdzie, to zabraknie nam przynęt, przyponów, no i czasu na łowienie, bo jednak zmiana przynęty też pochłania trochę czasu. No ale nic, łowimy dalej, nie przejmujemy się tym. Co niektórzy nas o tym informowali, że tak będzie, żeby uzbroić się w dodatkowe główki, dodatkowe przynęty, dodatkowe przypony. No jednak to była dobra rada, także ukłony. <laughs> Dzisiejszy dzień jak na razie zapowiada się słabo, bo yy, nie dość, że nie ma żadnej ryby, to ja zerwałem już chyba siedem czy osiem przynęt. Cały czas yy, wiążę te wolframy, yy, przynęty i tak dalej. No niedługo naprawdę zabraknie nam tych przyponów.
Znajdujemy się właśnie na dziewięćset trzydziestym pierwszym kilometrze Wisły. No jak do tej pory yy, jeszcze nic się nie udało złowić, wędkujemy od około, no mniej więcej półtorej godziny. Nie wiem dokładnie, nie sprawdzam tego. No ale no, popróbujemy tutaj. Fajne, ciekawe miejsca. Yy, Wisła odsłoniła. Yy, główek jest dosyć sporo do połowienia, także miejsca nam nie brakuje. Próbujemy, gdzieś mniej więcej do południa. Mam nadzieję, że coś uda się nam złowić.
Jaki przyłów.
Chociaż coś. No jak widzicie, z tyłu za nami, nad nami, przed nami już jest most, yy, przy którym zaczynaliśmy dzisiejszą przygodę wędkarską.
Most w Kiezmarku.
Tak, no niestety yy, przygoda tradycyjnie już chyba bez ryb. Praktycznie no, na co możemy zwalić, to na pewno na pogodę.
Nie, pogoda, słuchajcie, dzisiaj kompletnie nie dopisała.
Nie jest to pogoda wędkarska, no.
Żona moja rano jak wstałem o godzinie czwartej, wstała za mną i mówi, się zapytała, czy zwariowałem. W chwili obecnej chyba mogę powiedzieć, że trochę zwariowałem, że dzisiejszy dzień jednak e, e, wygrała e, jakaś pasja wędkarska. Pasja do spinningu i myślę, że zdrowy rozsądek troszeczkę tutaj e, prze, przegrał, przegrał z, z pasją wędkarską.
Nie wziął góry.
No ale cóż, byliśmy, zobaczyliśmy. Powiem wam, że mega fajne miejsce. Na pewno je odwiedzimy jeszcze nie raz. E,
No, przy lepszych warunkach na pewno, bo dzisiaj
Dokładnie. Dzisiaj, tak jak zapowiadali, miało wiać około stu kilometrów na godzinę. Ja myślę, że, że jest no gdzieś wiatr w porywach do osiemdziesięciu na pewno wieje. Mieliśmy problem, jak wracaliśmy teraz, żeby trzymać wędki, bo tak, tak wiało.
zwiewało, no.
Dokładnie.
Cóż można więcej dodać? No, dzień spędzony miło, spacerek zaliczony.
Tak, ratujemy się.
Kolejne miejsce na mapie też od, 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 odhaczone, jak już my wcześniej tam wspominaliśmy. No ale niestety, no, sandacza nie było, szczupaka nie było.
Za to jest ciepła herbatka.
Kawkę już mam wypite, także.
Czyli co?
Nie przedłużając,
Do następnego wtedy.
trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.